Dzień dobry, witajcie kochane panny, z tej strony Kamila Inner Vision Tarot. Położymy karty na czerwiec 2021 roku dla Was. To będzie takie czytanie ogólne, horoskop jak zawsze, popatrzymy, jakie energie dookoła Was się kręcą, co można z nimi zrobić. Oczywiście dla Waszego najwyższego dobra, oczywiście opisując trochę, pokazując możliwości, nie bierzcie tego jako wyrocznię, jako wróżbę tego, co na pewno się wydarzy. Zachęcam do interpretowania tego, co tutaj się pojawia w kontekście własnego życia, czyli ja podaję takie raczej ogólne, często abstrakcyjne przykłady, misia miauczy i zawsze można to jakoś odnieść do swojego życia. Dobra, popatrzymy, jak wygląda czerwiec 2021 dla panien. Kochani, oczywiście także, jeśli macie ascendent czy księżyc w innym znaku, to zachęcam do obejrzenia jeszcze innych filmów, żeby sobie całą taką konstelację stworzyć. To będzie bardziej dokładny opis tego, co przyniesie ten miesiąc. A jeśli chodzi o czytania prywatne, to zapraszam na koniec czerwca, bo do końca czerwca jeszcze są zawieszone. Czerwiec dla panny, król mieczy. Ważne decyzje, postanowienia. Dosyć taka surowa jest ta energia. Możliwe, że w centrum tego miesiąca i waszej uwagi w czerwcu będzie kocie, nie drap. Będzie jakiś mężczyzna z trygonu powietrznego, ale to nie musi być koniecznie trygon powietrzny. Tutaj w tej karcie mamy zawartego specjalistę. Często to jest osoba decyzyjna, lekarz, przełożony, autorytet, ktoś, kto ma wiedzę albo kompetencje do tego, by coś robić. Sorry, kot mi tutaj przeszkadza. Atencyjna bardzo ona jest. Dobrze, dosyć taki konkretny jest i surowy ten miesiąc, ale generalnie dobry. Król mieczy to jest solidna energia. Możliwe, że jakieś decyzje zapadają urzędowe, jakieś papiery podpisujecie. To może być też taki moment, w którym wy osądzacie jakąś sytuację, oceniacie kogoś, wydajecie opinię, mówicie, że dalej tak nie może być, albo że musimy podjąć jakieś poważniejsze kroki. Wy w tym miesiącu, no arcykapłan, więc powiedziałabym, że mocno tutaj te tematy urzędowe wchodzą na grubo, <laughs> ale też bym powiedziała, że właśnie wy wychodzicie tak trochę z takiej pozycji jak z katedry, jako właśnie przełożony ojciec, matka, właściciel, ktoś, kto będzie tutaj mówił, jak ma być.
Czekajcie, muszę tego kota wygonić. Karta arcykapłana też podkreśla element wartości. Kiedy my nadajemy czemuś jakąś wartość, kiedy robimy sobie jakiś rachunek sumienia, szacujemy, konfrontujemy się z wartościami naszego życia, bo to, jakie wartości wyznajemy, jakie mamy intencje, mocno decyduje o kształcie naszego życia. I myślę, że z tym będziecie jakoś się mierzyć. Możliwe, że będziecie zmieniać poglądy, tak obserwować, co wasze poglądy, wasza postawa wnosi do waszego życia. Czy można to zmienić, czy należy to zmienić? Ważny miesiąc decyzji przede wszystkim. Co wam pomaga w tym czasie? To jest karta księżyca, czyli kierowanie się intuicją, kontakt z własnymi uczuciami. Kobiety w waszym otoczeniu mogą wam pomagać, mogą was jakoś wspierać, ponieważ księżyc mocno jest powiązany z energią żeńską. Niektórych rzeczy nie widać, może to, co pozornie nieistotne, bo niewidoczne, wiecie, no panna to jest jednak ten mocno taki materialny, no kurczę, no ten kot jest po prostu bezczelny, powiem wam. Jest tu ziemski znak. Panna to człowiek pracy, więc w tym miesiącu może się okazać, że to, co niematerialne, jest dużo bardziej istotne, dużo ważniejsze niż te materialne owoce. Będziecie skłaniać się ku wierze, ku intuicji, ku właśnie wartościom, intencjom. Co wam może przeszkadzać? As mieczy. Widać tutaj swego rodzaju pochopność. Tak jakby pomaga wam brak konkretu, a konkret wam przeszkadza. A tutaj w centrum mamy bardzo takie decyzyjne, konkretne, schematyczne energie. Bardzo logiczne, bardzo takie ścisłe one są. Więc to jest ciekawe, że przeszkadza wam as mieczy. Czasami to jest sytuacja, w której reagujecie nie w czas, taki opóźniony zapłon tutaj może być, odwlekanie czegoś, odwlekanie jakiejś decyzji na minusie. Może być też tak, że zbytnia ostrość, zero-jedynkowość, brak takiej elastyczności oraz wczucia się w sytuację drugiej osoby, empatycznego podejścia może wam przeszkadzać.
Idę udusić tego kota. No, pokaż się Państwu. Kto jest najważniejszy? Kto musi być w centrum uwagi? Misia. Misia jest najważniejsza, a nie jakieś tam horoskopy dla panny. Co, niech sobie czekają, tak? Ja jestem najważniejsza. Powiem wam, że ten kot jest po prostu taki atencyjny, że nie widziałam drugiego takiego. Dobra, spadaj z tym tyłkiem. Nie wiem, czy ono się odczepi i czy dokończymy to czytanie. Całkiem prawdopodobne, że nie. Co jest największym wyzwaniem w tym miesiącu dla panny? Piątka buław. Konflikt może być. Wiecie, pokazujecie się też w piątce, czyli w arcykapłanie. Może być tak, że przychodzi czas umów, podejmowania decyzji, deklarowania się, napięcia w pracy, szczególnie jeśli pracujecie w jakimś systemie korporacyjnym albo w instytucji państwowej. To naprawdę spore tutaj napięcia mogą być i konflikty, czasami nieporozumienia. Jeżeli mamy tutaj asa mieczy na minusie, to powiedziałabym, że trzeba by było unikać jednak, przynajmniej dopóki Merkury wyjdzie z retrogradacji, unikać deklarowania się, podpisywania dokumentów. To mogą być napięcia w pracy, to też jakiś konflikt wewnętrzny, pytanie, czy ja czegoś chcę. No, odpowiedzią na to jest 7 denarów, czyli poczekaj. I niech ta sytuacja się rozwinie. Popatrz jeszcze, daj temu czas, poobserwuj. Nie spiesz się. Daj sobie też przyzwyczaić się do czegoś. Największa wasza siła to jest 9 denarów. To jest karta, która powtarza się chyba w każdym czytaniu do tej pory, czyli to będzie taka energia czerwca. Dziewiątka denarów to jest angażowanie się przede wszystkim w swoje sprawy, czyli inwestowanie w siebie. Raczej takie dążenie ku dobrobytowi, ku bogactwu, ku zabezpieczeniu finansowemu. Możliwe, że trzeba coś zabezpieczyć, ubezpieczyć może. Może to jest ten czas. To jest też czas zadbania o fundamenty i o jakąś taką, o zabezpieczenie majątku przede wszystkim, mam takie wrażenie.
Ten kot mnie wykończy. 9 denarów to też jest skupienie się na sobie. To tak jakbyście musieli zadbać o siebie w tej sytuacji. Mogą pojawić się napięcia w małżeństwach, w rodzinach. Karty zachęcają, żeby nie podejmować raptownych decyzji o na przykład rozstaniach, tylko bardziej wejść w głąb siebie, popatrzeć, co tutaj się dla mnie dzieje, o czym mnie to informuje, jak mogę na siebie zadziałać, żeby poprawić ogólną sytuację rodziny na przykład. Co u siebie mogę zmienić? W co kierować to? Cesarz. Znowu powtarza mi się energia. Zadbaj o fundamenty, zadbaj o ubezpieczenie, o dokumenty, zadbaj o to, żeby wszystko było dopracowane, żeby wszystko było takie na tip-top. Twoja praca mocno świadczy o tobie w tym miesiącu, więc przykładaj się do niej, chociaż panno raczej nie trzeba o tym mówić. Trochę tak się to pokazuje, że w tym czerwcu bardzo ważne jest, żebyście wzięli pod uwagę czynniki niezależne od Was, coś większego od Was. Jakby mało zaufania powinniście mieć do przełożonych, do systemu, nawet do pogody. Nie wiem, jakbyście może nie brali w tym miesiącu pod uwagę, nie wiem, czy gdzieś wyjeżdżacie, czy coś robicie, czy może to ma jakiś związek z waszą pracą. Jakbyście nie brali pod uwagę tego, że coś jest niezależne od was, że na przykład pogoda może się zepsuć, albo nagle możecie dostać informację, że nie możecie czegoś robić, że ktoś nie daje pozwolenia. Te karty mówią, żeby wiedzieć, co zrobicie wtedy, jeśli wydarzy się coś nieprzewidywalnego. Jakby dobrze było mieć plan B w czerwcu. Te karty zachęcają, żeby się uniezależniać od instytucji, przechodzić na własną działalność, jeżeli macie taką ochotę. Jeśli prosicie o, znaczy prosicie, jeżeli staracie się o awans, to te karty mówią, żeby szybko nie rezygnować, macie silną pozycję, albo jeżeli szukacie lepszej pracy, czy ogólnie chcecie jakoś poprawić swój byt. Jakby konkurencja jest duża, ale odpowiedzią jest po prostu wytrwałość i czekanie. Inni mogą odpaść w przedbiegach, niech was to nie zniechęca. Wytrwałość, ciężka praca popłaca. Im dłużej będziecie w tym procesie jakiejś rekrutacji na przykład, tym zobaczycie, że ta konkurencja wcale nie jest taka duża. To może na początku tak się wydawać. Jeżeli wysyłacie, nie wiem, Pomyślałam o tym, że film na konkurs na przykład, ale no, na przykład jakiekolwiek swoje dzieło, no nie? Wysyłacie na konkurs albo jakieś zgłoszenie, czy bierzecie udział w konkursie, jakieś granty, czy coś takiego, to te karty mówią, że naprawdę szybko się wykruszy konkurencja. Niech ciebie to nie przeraża. Dobra. Czekajcie, przesunę tutaj troszkę, żeby mi się karty zmieściły. I lecimy dalej. Co jest nieuniknione w czerwcu dla panny? 2 denary. Zmienność sytuacji. Konieczność zmiany planu. Elastyczność, tak jak mówiłam wcześniej. Dobrze by było być elastycznym. Zaraz zobaczę jeszcze, dlaczego ta piątka buław nam się pokazała. No, napięcia w domu są, napięcia w firmie, w miejscu pracy, spory. Jeżeli ubiegacie się o coś, albo chcecie coś skończyć, albo chcecie się gdzieś dostać, to też widać konkurencję. Odpowiedzią jest ta siódemka denarów, czyli czas, wytrwałość. 8 buław, tutaj też ważna jest komunikacja. Bardzo trzeba uwagę zwracać na słowa, odpowiedni dobór słów. Jeżeli jesteście w arcykapłanie, albo musicie podkreślić swoją pozycję, czyli lepiej jakby o sobie samym się wypowiadać, dobierać odpowiednie słowa. Albo jest tak, że to kogoś z taką nabożnością musicie traktować, połechtać komuś ego, polizać to i owo, żeby być wysłuchanym. Jeszcze zobaczę, dlaczego siłą waszą jest 9 denarów. 9 denarów i cesarzowa. Inwestujcie, inwestujcie w dom, zadbajcie o pieniądze, ubezpieczcie coś, to ciągle słyszę, ubezpieczaj, ubezpieczaj, może i to. Zwróćcie uwagę, czy coś, co macie, co posiadacie, myślę, że nieruchomości, nie chcę tutaj straszyć, ale zwróćcie uwagę, czy jesteście ubezpieczeni od, kurczę, nawet nie wiem, jak to się nazywa, przychodzi mi do głowy pożar, powódź, wiatr, wichura, zerwanie dachu, no nie? Czyli czy jesteście ubezpieczeni od tych takich naturalnych, ja nie wiem, czy jest takie ubezpieczenie w ogóle nieruchomości, wiecie, ja nie mam domu i tak dalej, więc ubezpieczenie mieszkania to jest inna rzecz. Ale jeżeli macie jakieś domy posiadłości, to wydaje mi się, że to jest dobry czas, żeby zwrócić uwagę.
Zwrócić uwagę, czy nie macie gdzieś suchej trawy, czy woda się nie podniosła na przykład, czy grunt się nie osunął. Wiecie, to wszystko, co jest powiązane z siłami natury. Dwie karty też kobiet, płodności, ciąży mi się tutaj pokazały. Słuchajcie, jeżeli byłybyście w sytuacji, że zachodzicie w ciążę i partner was opuszcza, nie chce, ma wątpliwości co do na przykład małżeństwa, nie chce być ojcem, te karty mówią, że poradzisz sobie sama. 9 denarów, cesarzowa. W ogóle ta sytuacja to jeszcze może się ułożyć. Z tym partnerem to jeszcze możesz się dogadać. To nie jest czas na podejmowanie decyzji, czyli że na pewno będziemy razem albo na pewno nie będziemy. Raczej widzę to w takim aspekcie, że będzie jak będzie, a ta sytuacja z tą ciążą to jest przede wszystkim kwestia między tobą a twoją kobiecością. Tu mamy księżyc. Co Was może zaskoczyć pozytywnie? Trójka buław, czyli coś, na co czekacie, marzyliście o tym, oczekiwaliście, że coś się wydarzy, mieliście nadzieję, to się wydarza. Ktoś może też Was zauważyć, dostrzec, możecie być docenieni. Zaraz jeszcze dołożę kartę. Tak, paź buław to jest takie wypatrzenie. Ktoś Was może wypatrzyć, zauważyć, dostrzec, docenić. Ktoś może dostać, wasze dziecko, możecie otrzymać informację o tym, że faktycznie jesteście w ciąży, jeżeli się starałyście o to. Możecie się dowiedzieć, że wasza córka jest w ciąży, czy wasz syn zostanie ojcem, bo tutaj też może być tak, że wy jesteście w arcykapłanie, czyli stajecie się tu starszyzną, będziecie babciami, dziadkami, więc no fajna sytuacja. Ale jeszcze co chciałam powiedzieć. Możecie dostać informację na przykład, że dostaliście się na jakiś kurs, na studia, że dziecko zdało egzaminy, matury, obroniło dyplomy i tak dalej, więc pozytywne informacje, jeżeli chodzi o szkolnictwo. Co robić w tym czasie? Paź denarów. Tutaj jest wskazana ostrożność, uważność, uważne dobieranie słów, przezorność, niepodejmowanie pochopnych decyzji, przeliczenie kilka razy czegoś. Znowu nam się pokazuje ten Merkury retrogradujący.
Jeżeli pierwszy raz ci odeślą, przyjdź jeszcze raz. Jeżeli wysłałeś wiadomość i nie masz odzewu, wyślij jeszcze raz tę wiadomość. Wiadomości mogą nie dochodzić właśnie mieczy na minusie. Nieporozumienia tutaj są pokazane. Opóźnienia, ktoś nie odczytał, ktoś nie przekazał informacji. Więc jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Do skutku. Przynajmniej dwa razy o coś się ubiegajcie, przynajmniej dwa razy zadzwońcie. Nie poddawajcie się za pierwszym razem w tym miesiącu. Czego nie robić, czego unikać? Królowa buław. Unikajcie głupiej dumy, takiego, wiecie, brzydko to brzmi, ale kto wyżej niż dupę ma, nie? To takiej energii unikajcie u innych osób, u siebie. Wystrzegajcie się takiego napuszenia, że co ja będę się prosić, a co ja będę gdzieś chodzić i tak dalej. Cierpliwości od Was będzie wymagał ten tydzień. Przezorności. Uwaga na jakąś kobietę z trygonu ognistego oraz własną taką próbę udowodnienia. Niech ego wami nie kieruje, bo tutaj jest takie niebezpieczeństwo, że ego, duma mogłaby z wami kierować, ale taka głupia duma. Próżność czasami też mogłaby tutaj wami kierować i chęć postawienia na swoim, udowodnienia, takie, a ja pokażę. To takiej energii unikajcie. Unikajcie też, bo tutaj jesteście w arcykapłanie. Czasami może być tak, że musicie się uniżyć po prostu, tak jak mówiłam, polizać to i owo komuś albo komuś posmarować na przykład. I wiecie, takie wyniosłe podejście, że ja absolutnie, ja czegoś takiego nie zrobię, nie zniżę się do tego poziomu, może być zgubne. Więc myślę, że jest jakiś sposób, żeby postawić na swoim, bez poniżania się. Rada, jak to zrobić? A z denarów. I to jest możliwe do uzyskania, ale tak jakbyście musieli mocno w to uwierzyć, aż tak sobie coś, nie wiem, wizualizować, że ja na pewno to dostanę, ja to uzyskam. A z denarów znowu mi się pokazuje, zadbajcie o finanse. I tak jak mówiłam, ubezpieczenie, oprocentowanie, lokaty, inwestycje, szukajcie jak najlepszej oferty, konkurencyjnej oferty, uważajcie, żeby nie przepłacić, bo tutaj dwa denary się pokazują jako coś nieuniknionego. Czasami to jest przepłacenie, kiepska oferta, wyrzucanie pieniędzy w błoto, opłacanie czegoś, co nie przynosi rezultatów, więc uważajcie na to.
Ale otwiera się Wam tutaj fajna, świeża energia. Jest szansa na awans, na uzyskanie pieniędzy, na wygranie czegoś, otrzymanie finansowego wsparcia, o ile tylko będziecie w tym wytrwali. Mamy tutaj już królową mieczy w tle, dwójkę mieczy i as buław. Wstrzymajcie się od tej decyzji, mam takie poczucie jeszcze w tym miesiącu. Nie zniechęcajcie się, niech pierwsze wrażenie was nie zniechęca, pierwsza jakaś informacja, pierwsze sygnały, dajcie sobie czas, zanim podejmiecie decyzję. Coś trzeba jeszcze wyjaśnić, coś rozstrzygnąć, coś tutaj musi się jeszcze przegryźć. Znowu pokazane jest tutaj, że albo świeżo co poznana para może zajść w ciążę, gdzie naprawdę to jest raczkujący związek. To może być, to powiem tak, to się uda. To się uda, przepracujecie to. Jest też tak, że macie może jakąś nieprzychylną osobę w waszej pracy czy w waszym otoczeniu, która nie chce wspierać, lobować jakiegoś tam waszego pomysłu. Nie poddawajcie się. Ta osoba w końcu się przekona najprawdopodobniej. Dobra. I na koniec wyciągniemy kartę dla panny, która jest afirmacją. Afirmacja na czerwiec dla panny. Najwyższe istnienie, proszę o przekaz dla panny na czerwiec 2021. Moja przestrzeń życiowa jest doskonała. Znowu pokazany jest dom. Zwróćcie uwagę na dom. Wiem, że mieszkam w cudownym miejscu. Znajduję tu spełnienie wszystkich moich potrzeb i pragnień. Lokalizacja jest cudowna i odpowiada mi cena. Coś tutaj z tym domem jest pokazane, wiecie. Przestrzeń życiowa to różne są tematy. To jest i zdrowie, i praca, i tak dalej. Czyli tam, gdzie jesteście, ta przestrzeń, którą wy wypełniacie, w której żyjecie. Wiem, że mieszkam w cudownym miejscu, znajduję tu spełnienie wszystkich moich potrzeb i pragnień. Lokalizacja jest cudowna i odpowiada mi cena. Kochani, wszystkiego dobrego Wam na ten miesiąc życzę. Pozdrawiam Was gorąco i przytulam do serca. Zapraszam do obejrzenia innych czytań oraz do czytań tygodniowych i tych lunarnych oraz na mojego Instagrama i Facebooka. Pa, pa!